To wam muszę nagrać, patrzcie. O kurde, o kurde. Patrzcie, jak czyści, patrzcie.
Kurde, najczystsza waga na YouTubie.
Siemaneczko. Witam was wszystkich, pozdrawiam od razu. Odcinek taki... Pff, cieplej się na dworze zrobiło. Robię trochę porządek w garażu. Wyrzucam to, co jest niepotrzebne, to, co się nazbierało latami, miesiącami, dniami i tak dalej, i tak dalej. Co się ewentualnie nie sprzedało, wyrzucam do... Segreguję oczywiście żółte worki, niebieskie worki, karton, szkła z tego nie będzie. I teraz tak, mam już naszykowany jeden żółty worek, drugi dopełniam. Jeden z kartonem będzie. W garażu nie wiem, czy wam pokażę, jak to wygląda, ponieważ jest ogólny bałagan. Praktycznie nie idzie wejść, dlatego postanowiłem, że trochę tutaj ogarnę. Jak mówiłem, jeden żółty worek naszykowany, tutaj jest niebieski kosz na śmieci, drugi żółty worek. Ogólny burdel. Kiedyś ktoś pytał, moja kolekcja? No jest. Jest moja kolekcja. To jest jedna część tylko kolekcji. <coughs> To widzieliście w odcinku którymś. Zresztą większość z tych, z tych rzeczy była ujęta w, w odcinkach. Ja to ratuję przed zniszczeniem. Takich już nie wyprodukują. Tutaj jeszcze leżą. E, gramofon leży, jakieś stare radio, radio Jowita. Jest tego, e, jest tego trochę. Tam jeszcze Pionier. O, tu, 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 ale to się będzie trzęsło. Są dyskietki od Pegasusa, takie rzeczy ratuję. No dobra, ale to nie o tym. Worki naszykowane, znaczy naszykowane. Szykuję sobie do wywiezienia. Tu też się zrobił już okropny bałagan. Niestety. Ale tak to jest, jak się zwozi, zwozi, a nie ma czasu tego, że tak powiem, zutylizować. E, także wezmę się też za porządek. Muszę wymyśleć jakieś miejsce na puszki, tylko w takim czymś, żeby to nie był worek, tylko no nie wiem. No nie wiem, w czymś, w czymś innym. Tak myślałem tu do beczki wrzucać. Tylko że beczka stojąca na dworze to zaraz jest pełna wody. No i tak to wszystko wygląda. Nie mam czasu wziąć się za demontaże, inne pierdoły. Puszki, puszki, złom, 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 złom. Trochę tego jest, butelki też się zbierają. Tutaj też są butelki. Ogólny bałagan. Odcinek po prostu.
Jak pamiętacie, jest jeszcze jeden worek do przebrania z zabawkami. Heh, tak na wstępie. Piękny kombajn. No i mogę powiedzieć, że jest cały. Postaram się go też dzisiaj przebrać, żeby po prostu nie leżało to, bo no nie idzie już wejść do garażu. Nie idzie wejść, a fajnie by było wjechać tu samochodem, <laughs> ale to są odległe plany. Nie wiem, czy to w ogóle da się zrobić. <coughs> Jak słyszycie, jeszcze mnie nie puściło do końca. Nie mówię tak, jak powinienem. Ale teraz nie o tym. Biorę się za przeglądanie tego, co się nadaje, zostawiam. Klocki oczywiście Lego zostawiam. Natomiast reszta, co się wszystko nie nadaje, idzie z powrotem w woreczku do śmieci. To Wam muszę nagrać, patrzcie. Pełny, w pełni drewniany ciągnik z kręcącymi się kołami. I do tego przyczepa. Piękny zestaw. Powiedzcie mi, co z tym zrobić. Wyrzucać to czy nie? Fajny zestawik, naprawdę. Rzadko się zdarzają już takie zabawki. Kolejne dwie ciekawe rzeczy. Wóz policyjny. Pytanie. Tak, Lego. I tutaj znalazłem coś takiego. Myślałem, że to będzie raczej z późniejszych, natomiast Lego. Ciekawe, czy jest dalsza część tego czegoś. Motocykl? Jakiś taki. Kurde, nie wiem. Fajne. Dobra, szperam dalej. Reasumując, mamy wiadro cienkiego złomu. Mamy troszkę aluminium odlewu. Bardzo fajne elementy. Tu będzie złom, będzie miedziuszka. Zobaczcie, jaka, jaki kabel. Ja, to jest ruda. Także to na tą chwilę jest e, przy okazji e, sprzątania udało się tyle odzyskać. Worki naszykowane. Ogarniam i lecę dalej pewnie do lasu, także zapraszam Was na dalszą część odcinka. Tak sobie jadę i się okazało, że paczka przyszła. Paczka przyszła od Marcina. Pozdrawiam, przyjacielu. Także co, podjeżdżam pod paczkomat i patrzymy. Cóż to za paczuszka tam do nas przyszła.
Otwart. O kurde, o kurde. Dobra, wiecie co? Ja ją wyciągnę dopiero, pokażę. No, solidna paczka, TamNaDnie pozdrawiam M. Kozieł. Że pozdrawiam przyjacielu. No i co? Chyba ją otworzymy na warsztacie. Tak. Siemaneczko, witamy was serdecznie ze studia filmowego. Patrzcie jak czyści, patrzcie.
Kurde, najczystsza waga na YouTubie chyba.
<laughs> Widzieliście, waga była czyszczona. Najczystsza waga na YouTube, jak to stwierdził, ale nie o tym. Przyszła do nas paczka. Na paczce jest napisane <laughs> TamNaDnie pozdrawiam M. Kozieł. My również pozdrawiamy przyjacielu, wielkie, wielkie dzięki za paczkę. No i co? Trzeba ją zważyć, bo <clears throat> powiem wam, nie wiem co Marcin tam włożył, natomiast, natomiast, ee, natomiast paczka swoje waży.
Nie chciałem opowiedzieć.
O kurde.
O, źle się coś zrobiło.
dwanaście sześćset dwadzieścia. Nie mam bladego pojęcia, co jest w środku. Lubię takie paczki, jak nawet nie mogę przypuścić, co może być w środku. No bo nie wiem.
No chyba nie gra granatnik.
Chyba nie. <laughs> Także co? Otwieramy przesyłkę. Marcin, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. No i co? Zaczynamy. Dobra, najpierw ją zdejmiemy z tej wagi. Kurde. O jany. Tak strzelam, że tutaj jest góra, nie? Skoro tu jest napisane, to tutaj musi być góra. Ciekawy jestem. Co tam Marcin wymyślił? Normalnie nie mam bladego pojęcia.
Normalnie tnę jak
Paczka, paczka niespodzianka. Co my tu mamy?
wypełniacz. O.
Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Hej, hmm. Hmm. Dobra, po kolei. Będziemy wyciągać. Może weźmiemy ją na bok. Ale wiecie co? Ja sobie tak zrobię zdjęcie tego, bo to fajnie wygląda. Dobra, zdjęcie na miniaturkę zrobione i będziemy co? Wyciągać po kolei.
Ja idę na ryby.
<laughs> Od razu kołowrotek.
A ja...
Działa.
O, wibrację ma.
Tu coś od jakiś konwerter? Nie wiem. Alum.
Halo. A gdzie jest magnes w ogóle?
Nie wiem gdzie, nie, nie wiem.
No tu się.
A, jest magnes.
Kurde, gdzie?
Alum, alum, na bank alum. Pewnie, że alum.
O, tutaj łapie, tu blaszyca. O, zobaczcie, tu też jest. O... Nie, to jest plastik.
Patrzcie, jaki wirnik. Kurde, jaki wirnik. Ej, on nie jest klejony za bardzo.
No.
Trochę jest klejony, ale to jest do odzysku.
Uuu.
No i no, odzyskamy.
Co my mamy dalej? Suszareczka. trzydzieści pięć złotych kosztowała.
Nie będziemy sprawdzać, czy chodzi.
Nie. E, klakson od samochodu jakiś tam.
Dobra trąbka, nowa trąbka.
Tu jest...
Ej, to jest już co jeszcze?
To jest właśnie od czegoś starego, nie? Bo gdzieś to, kurde, widziałem przy czymś. Ale od czego to może być? Nie wiem.
Dobra. Kto wie, niech pisze.
Telefon, coś tam. Od telefonu coś. O, proszę bardzo. I trzy żyłóweczka. Dwa gniazdka. To się nie przyda?
Ej, gniazdka, ja wchodzę w te gniazdka.
Przyda się.
<laughs> Zaraz to będę miał.
<laughs> Zaraz tutaj je zamontujemy.
<laughs> No, no miałem kupić sobie, no.
<laughs> No i już nie trzeba. I
Co to za dzień, jak się coś nieszczęśliwego nie znajdzie.
jakby luksusowo. Ładowareczka. Będzie mosiądz. Oczywiście pobielany. Trzeba to obciąć. Luks. Patrzymy dalej. E, od wkrętarki bądź wiertarki. Tu jest jakaś płytka. To dla tego, jak on ma? Dla Roberta cztery strony złomu.
Tak.
Kolejny wirniczek.
Czekajcie, zrobimy tak wirniki.
Yy, chyba była klamka, albo nie, wieszak to był. Tak, to był wieszak. Alum.
To nie jest alum, znal taki.
Albo znal, no.
Ej, to jest taki...
Ale tu już jest mosiądz.
O kurde.
Tu już jest pobiał.
No, czemu to jeździ?
Tu jest druga od wiertareczki, czy tam wkrętareczki. Kolejny wirniczek. I też nie za bardzo klejony, no może się coś odzyska. I kolejny wirniczek. Masa kabelków do okorowania. No wielkie, wielkie dzięki, Marcin. Będzie co robić wieczorami. Może się jeszcze jakiś przyda?
Kolumnowy do samochodu.
No. A, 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 a tu jest co?
Druciak.
Drucik. Luks.
Weźmiemy jeszcze drucik. O!
Takie rzeczy to ja lubię.
Od pompy.
Widzicie, no to? Jak myślicie, będzie ruda? Trzeba szlifnąć od razu. Ale pa palce moje.
Włączam szlifiereczkę. Uważaj.
Ruda. Dobrze. Teraz tu.
Też ruda. No i super. Tu w ogóle jest jeszcze paczka w paczce. <clears throat> O, przedłużacz można zrobić. Stary. Są jakieś kostki. Wtyczki, więc będzie również mosiądz.
O, blaszka.
Kurde, tu jest wirnik do odzysku, patrzcie.
Ole byk.
Ten wirnik trzeba odzyskać.
Czekajcie. Może.
Wszystko leci. Ten wirnik trzeba odzyskać. I tu jest jeszcze paczka w paczce. Karton weźmiemy na bok, żeby nie przeszkadzał. No i otworzymy, proszę nóż. Otworzymy paczkę numer dwa.
<laughs> Do góry nogami.
O, coś lata. Oho, ciekawe co tutaj.
Czekajcie. Coś żelaznego. Cio, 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 poczekaj, poczekajcie, poczekajcie.
Uwaga, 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 uwaga. O, bateryjka się zawieruszyła. Co to to jest?
Dobra. Co, co to, to, to? Mociutko.
Próbnik baterii. No kurde.
Zobaczcie. Zobacz, czy działa. Weź tam bateryjkę.
No też tam spadła bateria, bo tu była w tym pudełku. Gdzie ta bateria jest? Tu jest. O. No dobra, tylko teraz pytanie, to będzie tak, nie?
No tu weź.
R sześć.
R sześć, no. Ej, działa, ale i jaja. Dobra.
No nie mam pytań, nie?
No.
Patrzcie, normalnie jeszcze dobra bateria, nie?
A weź tam tą z półki.
<laughs> Na tą nie ma, bo ta jest ta mniejsza.
Ale tak zobaczymy, przedłużkę zrobimy zaraz ze śrubokręcika. I dużo brakuje tam?
No centymetr. Dobra.
No, to jest dobra.
No kurde, jaki...
Ej, wiesz co, to by się, jak te baterie się znajduje, no, to można było poprzebierać sobie.
Tak, jak te baterie co znajduję. <coughs> No i już wam mogę powiedzieć, że to do demontażu nie pójdzie.
To? Nie, to sobie będzie gdzieś tu w, w strefie P R L-u będzie, zobaczcie.
To gdzieś tu będzie. Pa, e, patrzcie.
Nie.
Spółdzielnia rzemieślnicza Budometal. Cena. Cena
cztery, cztery tysiące,
siedemset dziesięć?
cztery tysiące siedemset dziesięć albo cztery, albo czterdzieści siedem dziesięć, zobacz rok.
czterdzieści. Nie ma roku.
Szczecin produkcja, może gdzieś tu będzie rok.
Pozdrawiamy ludzi ze Szczecina.
I Łukiego Szczecin.
Łukigo.
No kurde, super fancik.
O.
Szkoda, że nie wiadomo jaki rocznik.
A to co to jest? Plus?
No tu jest...
Plus.
Tu jest tak, do R sześć, do R czternaście, do R dwadzieścia. E, a tu to nie wiem do czego to jest. trzy R dwanaście. Były takie baterie?
Wiecie co?
trzy R dwanaście?
Nie, mi się wydaje, że to jest bardziej żarówki. Wiecie, żarówkę.
O, albo do żarówek.
Cyk i zobaczyć, czy ona chodzi.
A może tak być.
Żarówka. No nie chodzi, bo może bateryjki nie ma w środku.
No kurde, jaki to jest fant. Ja nie widziałem jeszcze czegoś takiego. To też pójdzie na zdjęcie do miniaturki. No Marcin, powiem ci, zrobiłeś robotę. Te, to jest, to jest fant najlepszy yy, z całej paczki i, i mówił, jak byliśmy na magnesie, że, że jest coś z P R L u.
No tak.
No teraz już wiemy co. Mega, yy, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki przyjacielu. No to jest no, no świetna rzecz. Jeszcze bateryjka była do sprawdzenia, nie?
Jak tu se półkę zrobimy, może, bo musimy tak najpierw zrobić tu. To sobie będzie w jakimś miejscu honorowym tu stało.
No i ile jest rzeczy do e, odzyskania, do odrobienia, czyli będą kolejne odcinki z odzysku e, miedzi, jedno, drugie.
Robienia.
Gniazdka się przydadzą.
Ja porywam gniazdka tu, bo mi się przydadzą.
Tak, proszę bardzo, można sobie wziąć. Także zobaczcie, ile wirników. No i ten duży wirnik, ten duży wirnik jest najlepszy. On nie jest za bardzo klejony.
No.
Coś tam jest liźnięty, ale, ale nie jest na tyle klejony, żeby nie można było z niego odzyskać. Także no, za wirniczek się na pewno weźmiemy. W wirniku to na pewno jest ruda. No, jest liźnięty klejem, ale nie zalany. Na pewno się da coś tam odzyskać z niego. Także będą odcinki z demontażu wirnika, z demontażu tamtych rzeczy. No kurde, super. Ale to rozwaliłeś, rozwaliłeś yy, system nasz, yy, bo ja na przykład czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
System. System.
Naprawdę świetna paczka. Jeszcze raz Marcin, przyjacielu, wielkie, wielkie dzięki. No i co, nie będziemy przeciągać, chyba że robimy na szybko jakiś demontaż. Zobaczcie, jaki zachód słońca. Tak wyszedłem tylko, bo coś się kolorowo zrobiło. Piękny.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
No dobra, no to zrobimy szybki demontaż tego, zobaczymy, ile będzie z tego złomu, ile z tego będzie miedzi. Raz, dwa się natnie, z drugiej strony się to wyciągnie. To włożymy z powrotem do pudełka, żeby się nie walało nam tutaj po całym stole. Zważymy na koniec i widzimy się na podsumowaniu.
Marcin, poproszę o nowy zestaw rękawiczek. Dziękuję.
Dobra, jeszcze.
Nie, nie weszło, nie weszło.
No bo to plastik jest teraz. Stary P R L-owski śrubokręt. Sowa, marki Sowa.
Szybka akcja.
Jeszcze, jeszcze. Ja chcę jeszcze rozbierać.
Waga.
Jest waga.
Szybka akcja, szybki demontaż. No to włącza.
Gdzie to się włącza guziczek? Tu. Włączam wagę i wyłączam emocje.
Tak. Złomu dwa kilo dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć gram, po złotówce dwa trzydzieści trzy. Dodajemy. No i zobaczymy, ile z tego było miedziuchy.
Wszystko, wszystko.
Wszystko, wszystko tu jest jeszcze co do niteczki.
To wszystko, wszystko pie-, pieniądz.
Wszystko co do niteczki.
To jest biznes.
<laughs> Co do niteczki. trzysta piętnaście gram po trzydzieści dwa, chyba pięćdziesiąt, nie pamiętam. dziesięć dwadzieścia cztery. Szybka akcja dwanaście pięćdziesiąt siedem. Wszystko dzięki Marcinowi. Pozdrawiam. Jeszcze raz dziękuję.
A wszystko ile ważyło?
A wszystko ważyło dwa sześćset czterdzieści.
Myśmy dostali dwa sześćdziesiąt.
Tak, a tak mamy dwanaście pięćdziesiąt. Szybki demontaż, szybka rozbiórka. A zauważyliście?
W nas jest siła.
B H P najważniejsze,
B H P, rękawiczki.
a kątówka bez osłonki. <laughs>
Wyprzedziliśmy was w komentarzach.
Tak, chcieliście zobaczyć, czy zauważycie.
<laughs>
<laughs> Także pozdrawiamy Was serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o reklamach. Pozdrawiamy Was serdecznie i życzymy miłego wieczoru. Cześć.